drugiego czerwca, targowisko w Nowym Przybojewie. Sporo truskawek, kupujących też sporo. Piąta godzina, szesnasta. E, Jakość owoców dobra. W sprzedaży głównie rumba, Azja, Roxana. Pojawia się Tea, też inne nowe odmiany. Ceny truskawek bardzo zmienne. Rano jeszcze dwadzieścia kilka złotych. Dziś po godzinie szesnastej cena już zdecydowanie niższa. siedemnaście, osiemnaście, czternaście złotych za troszkę gorszej jakości owoce. Roxana. Grubsza, drobniejsza. Plantator chciałby uzyskać siedemnaście złotych, ale no przychodzą momenty, że no i cena nawet czternaście złotych byłaby akceptowalna.
Jaka cena?
To nie moje. siedemnaście albo osiemnaście złotych ta rumba jest. osiemnaście. Bardzo ładna rumba.
Jak to cenimy?
Rumba.
osiemnaście. Ja czekam na pana. osiemnaście mówię.
Odmiana rumba.
osiemnaście mówię?
Bardzo ładna. Cena osiemnaście złotych. Roxana. Bardzo ładna. Spod folii, spod włókniny?
To jest folia.
Spod folii. Cena osiemnaście złotych.
A zresztą nic nie wjeżdża.
Trzy łubianki. Pierwsza po lewej to odmiana Roxana, w środku Tea, Po prawej rumba, osiemnaście złotych.
Jaka cena?
Bardzo ładny, gruby towar. To są pierwsze zbiory?
E, tak.
Mhm. W sprzedaży też jest odmiana Honej. Drobna truskawka. Plantator ją wycenia na trzynaście czternaście złotych, jeśli uda się sprzedać. Produkcja rumby, troszkę alby. Gruba truskawka ładna. Według plantatora osiemnaście złotych to jest cena minimalna, po której może ją sprzedać. Odmiana Mailing Centenary z uprawy pod włókninami i folią, tak?
Tak.
Trwała, może nie najgrubsza, ale fajny, fajny towar.
No to już jest
Które to rwanie już?
Y, trzecie albo czwarte.
Trzecie, czwarte rwanie. Jeszcze mało znana na giełdzie, ale to jest truskawka do handlu długiego.
No, bierze, bierze.
Odmiana Azja, czwarty, piąty zbiór.
Jaka cena?
Średnio gruba.
Pana to?
Cena piętnaście złotych, według plantatora niska. Truskawka przemysłowa w tym roku wyjątkowo mało. Owoce praktycznie od początku sezonu, które trafiają do skupu, bardzo małe, drobne, tak jak w minionych latach były dużo większe. Cena no bardzo niska, dwa pięćdziesiąt złotych. No nie ma się co dziwić plantatorom, że, że no nie oddają tej truskawki. Czy będzie więcej truskawki dla przemysłu? Tutaj według pana, który już kilkanaście lat sprzedaje, trusk-, kupuje truskawkę na giełdzie, no uważa, że ten sezon może być średni lub słaby, jeśli chodzi o ilość owoców, y, dla przemysłu. Cena jednak zmienia się z godziny na godzinę. Plantatorzy uważają, że wieczorem cena za truskawkę będzie troszkę lepsza.